Jest to niekonwencjonalna diagnostyka, bezinwazyjna, bezbolesna. Każdy może się tej diagnozie poddać z tęczówki oka, z wyjątkiem dzieci do lat pięciu, gdyż tęczówka się nie wykształca i mogą być błędy diagnostyczne bądź u osób, które przechodziły operację zaćmy, ale starą metodą, ponieważ mają wtedy jeszcze rozszarpaną tęczówkę. Nową metodą to już ta operacja jest tak robiona fajnie, że struktura tęczówki nie jest naruszona, że może być pacjent diagnozowany. Czy, czy wiadomo, że inaczej się diagnozuje pacjenta, który ma jedno oko. Na przykład no, trafiają się pacjenci ze sztucznym okiem jednym, to wiadomo, że sztucznego oka się nie bada. No, na tęczówce mamy wszystkie zakończenia nerwowe, czyli tak jak tutaj, mogę się posłużyć tą mapą tutaj, wszystkie rejony tutaj na mapie są, czyli mamy płuca, serce i wszystkie inne, na przykład naczynia mózgowe tutaj mamy, można tę schizofrenię na przykład stwierdzić, czy zmiany w kręgosłupie, które zachodzą. No i tu mamy po prostu bardzo fajne tutaj cechy, które możemy rozpoznać, zanim lekarz przystąpi do badania R T G, U S G, czy na przykład angiografii, czy angioplastyki, czy, czy koronarografii, która jest inwazyjna. <clears throat> Można po prostu tutaj już posiłkując się wykonać takie badania i naprowadzić chociażby lekarza na dany jakiś taki tok, jakie badanie ma zlecić pacjentowi, bo niejednokrotnie pacjent nie wie, na co jest chory, przychodzi do irydologa i wychodzi, że on jest na przykład na cukrzycę chory. No ale ja nigdy nie mam cukru. Badanie, ja robiłem cukier, wszystko jest w porządku. Nie, tu jest błąd na przykład podejścia medycyny. Nie robi się ludziom badania krzywej cukrowej, gdzie jest cukier utajony i na przykład irydolog widzi ten cukier na tęczówce, natomiast po prostu no, pacjent może chodzić z cukrzycą niewyleczoną. No i jest to po prostu złe, dlatego to wszystko jest tutaj widoczne. Jak na przykład to wynika u irydologa, jak ktoś przychodzi? No ja może pokrótce tutaj powiem, jakie są typy konstytucjonalne tęczówek, po kolorach, zmiany takie genetyczne. No mam nadzieję, że nikt z widzów nie będzie się tutaj chciał teraz diagnozować, patrzeć jeden drugiemu w oczy i stwierdzać choroby. No bo to by było, no można tak troszeczkę zrobić, że sąsiad sąsiadce powie, a ma pani taki, taką plamkę, to chyba pani jelita wysiadły, bo to też tak można. Ale można zrobić błąd, bo na przykład ktoś powie, o ma pani czarną plamę, umrze pani, bo pani ma raka. Bo czarna plama w irydologii symbolizuje nowotwór.
Ale ta plama, ona musi być przez lampę widoczna, szczelinową. Czy to będzie na podpórkę lampa szczelinowa, czy taka. To musi być czarne, bo czasami brązowe plamki, które ja widzę, to my możemy na przykład zobaczyć, że będzie czarna. Bez powiększenia i powiem, że jest nowotwór, tak? A ona będzie wątrobowa. Tęczówki składają się z różnych typów konstytucjonalnych, czyli oczy szare i oczy niebieskie, oczy później są zielone, jasny brąz i ciemny brąz. To są podstawowe i później jest typ mieszany. Yy, oczy ale yy, szare i niebieskie są skłonne, odpowiadają za choroby układu krążenia, krążenia, czyli jest tu zaburzone krążenie, nogi zimne, uszczelnienie naczyń, żylaki, yy, zmiany alergiczne przy oczach niebieskich, przy oczach szarych jest też yy, tutaj bardzo odporność słaba. Ponieważ się robi rozarium limfatyczne przy tych tęczówkach jak najsilniej, więc to świadczy też o zmianach odpornościowych. Tarczyca wysiada przy takich tęczówkach, no to jest genetycznie. Natomiast najbardziej są nieszczęśliwcy oczy zielone, bo to są typowo reumatycy połamani, kręgosłupy, dyskine, dyskopatie, nie dyskinezy, tylko dyskopatie kręgosłupa, spondyloartrozy, koksaartrozy i te wszystkie inne rzeczy, czyli zmiany, tak jak mówiłem, koksaartroza, staw biodrowy, zmiany zwyrodnieniowe, dyskopatie kręgosłupa i czy w ogóle zmiany szyjne, czy kolanowe później, no wszystko, wszystko siada. Reumatyzm czy dna moczanowa, no to jest przy oczach yy, zielonych. Oczy jasny brąz to są nerwicowcy. To są po prostu, bym powiedział, ja to zawsze mówię, no, wybuchowy jak bomba, nie? Bo nabuzowany chodzi, ale to już jest genetycznie. Natomiast najlepsze tęczówki to są hematogenne, ciemny brąz. Dlaczego? No, oni mają skłonności do chorób wątroby, pęcherzyka żółciowego, ale są nazwane tęczówką długowieczności, także ta osoba najdłużej żyje, chyba że gdzieś ją tramwaj przejedzie, no to wcześniej schodzi z tego świata. No ale generalnie jest to tęczówka długowieczności. Proszę panią, zanim rozpoczniemy badanie, yy, musi mi pani podać dane. Patrzeć na mnie prościutko i szeroko. O, ale plamek pani się nahodowała.
Na czym jeszcze irydolog opiera swoją diagnozę, badając tęczówki? Przede wszystkim w rejonach plamki są. Wyróżniamy liczne plamki. Jasno-żółte, ciemnożółte, pomarańczowe, brązowe i czarne. Jasno-żółta plamka choroby nerek. Ona może być umiejscowiona w różnych narządach, ona nie musi akurat być w rejonie tutaj układu płciowo oznaczona, że akurat tutaj, bo ona może być w rejonie mózgu, ale sygnalizuje, że jest choroba nerek, bo jest ta plamka za to odpowiedzialna. Ciemne żółte yy, plamki. Ciemny żółty odpowiada za wszystkie choroby jelitowe, żołądkowe, nadkwasoty, nadżerki, zgagi, pieczenia, różne inne rzeczy. Plamki pomarańczowe odpowiadają z kolei za cukier, czyli cukrzycę utajone, cukrzycę, czy to będzie insulinozależne, czy nieinsulinozależne, oraz podrażnienia trzustki, czyli to mogą być jakieś biegunki, jakieś nietolerancje, uszkodzenia tutaj trzustkowe. Także to trzeba pacjenta ukierunkować albo skierować na krzywą cukrową właśnie, o której wspomniałem wcześniej, żeby dokładnie potwierdzić, czy to jest bardziej plamka cukrowa, czy bardziej plamka od nietolerancji, od po prostu zmian, które zachodzą w trzustce. Plamki brązowe świadczą o zmianach w wątrobie, czyli stłuszczenie wątroby, marskość wątroby, powiększenie wątroby, kamyczki w pęcherzyku żółciowym. To wygląda tutaj któraś, jak pani, która wie, jak pali papierosy, jak wysypie tabakę, no to ma taką tabakę rozsianą, czyli wygląda to tak, jakbym tutaj, nie wiem, leżała pacjentka i posypałbym jej tabaką w oka, w oczy i wtedy by było to rozsiane. Wtedy to wygląda, że to są pęcherzyk żółciowy, bo to są kamyczki, błotko na pewno. Najbardziej niepokojącą plamką dla, dla irydologa jest plamka czarna, ponieważ jest to plamka kancerogenna, czyli <clears throat> nowotworowa, więc co trzeba zrobić? Obejrzeć jeszcze dodatkowo inne czynniki, nie tylko plamki czy obwódki, bo obwódki też mogą być, tak jak i plamki, jasno-żółte, ciemno-żółte, pomarańczowe, brązowe i czarne. Niemniej jest też rąbek barwnikowy, który jest przy, on idzie bardziej przy części, jak jest tęczówka, tu jest źrenica i tu nam idzie rąbek barwnikowy. Irydolog też musi odczytać ten rąbek barwnikowy, czy on jest pełny, czy on jest poszarpany, czy on jest pomniejszony. Stwierdzić, jaka jest po prostu odporność y, organizmu. I przy tych zmianach nowotworowych, o których też wspomniałem, często w rejonie narządu, na przykład dotkniętego, powiedzmy, że będzie karcinoma cerebri, na, czyli na przykład nowotwór mózgu, to oprócz tych czarnych plamek, które mogą być na tęczówce, yy, może być uszkodzony rąbek barwnikowy, że go nie ma, to w rejonie mózgu może być taka plamka, ja to nazywam, jak Ona jest podobna, jak ktoś struga kartofle i jest to oczko w ziemniaku takie, co trzeba zeciąć, to podobnie to wygląda na tęczówce. Więc wtedy wiemy, że mamy do czynienia z chorobą nowotworową. Wtedy co się powinno zrobić? Powinno się zrobić, tego pacjenta niezwłocznie skierować na badania, markery przeciwnowotworowe, żeby sobie markery z krwi zrobił i jak najszybciej do lekarza. Ja praktykuję to z doświadczenia od dziewięćdziesiątego ósmego roku, jestem irydologiem i nie spotkałem, nie zrobiłem czegoś takiego, żeby pacjentowi powiedzieć, ja pana wyleczę z raka, bo ja nie leczę, bo to ja nie mogę powiedzieć, że ja leczę, ja tylko staram się pomagać w postaci promocji profilaktyki zdrowia, ale trzeba tego pacjenta zdiagnozować. Każdy terapeuta, który mówi, ja panią czy pana wyleczę, proszę nie chodzić do lekarza, proszę nie brać leków, jest oszustem. I każdy terapeuta powinien mieć dyplom do wglądu pacjenta, że ten jest uprawniony. Lamek pani wyhodowała sobie bardzo dużo na tęczówce, ale to jest najprawdopodobniej nieregularnym odżywianiem z doskoku, wszystko w stresie i tak dalej. Proszę panią, budowa tęczówki drugiego stopnia, typ R Z S u, bo to jest bardziej oko u pani zielone, tylko one się zrobiło bardziej takie żółtawo-czerwonawe, bo jest dużo plamek pomarańczowych i żółtych. Źrenice u pani są prawidłowe, czyli ciśnienie mamy dobre. Plamki, proszę panią, trzustkowe i jelitowo-żołądkowe. Rozwłóknień nie ma. Zatoki i krypty nie ma. Zatoki i krypty to są tutaj, za, odpowiadają za patologiczny jakiś przewlekły proces chorobowy już długotrwały, który i choroby ciężkie. U pani tego nie ma, poprzecznic nie ma, obwódek nie ma, czyli dystroficznej obwódki też nie ma. To jest obwódka dystroficzna, występuje wtedy, kiedy po prostu jest nadmiar cholesterolu w organizmie, szczególnie osób starszych. Obwódki pierścienia krwi i limfy jest tutaj zabrudzony pierścień. Kryza jest poszarpana. Kryza to jest taki nerwek, który idzie między źrenicą a tęczówką i świadczy nam o zmianach kręgosłupowych. Pani będzie trzymała w ten sposób aparat. I proszę mi teraz dać lewą rękę w ten sposób. No właśnie. O, i tak jak tutaj nam aparat wskazuje, może pani sobie popatrzeć. Robimy coś takiego. To jest pomiar z punktów akupunkturowych. Ja zawsze pacjentom mówię z punktów neurologicznych, bo nie jest to oszustwo.
I drugą rękę i trzymamy też, albo możemy sobie przełożyć. O, i znowu jedziemy, proszę. O, tak. I boli to coś, że taka pani była wystraszona, choćby pani miała przyjść na ostatnie namaszczenie. Dobra, i jedziemy. I mamy punkt tutaj. Ciach. Teraz tu bardziej. I wymiana nogi, rękę trzymamy. Aparat nam robi odczyty, to są pomiary. To wychodzi w postaci po prostu takiego. Tutaj nam się analizuje te zapisy, które tutaj były na aparaciku. Przerzucone zostały w odpowiednie miejsca, czyli na przykład tam punkt y, pierwszy na, na przykład na lewej ręce miał pięćdziesiąt dwa, na prawej ręce sześćdziesiąt trzy. I to są odpowiednie te y, parametry naniesione. I teraz naciskamy przelicz. I aparat nam przelicza punkty. Umiarkowany niedobór odporności. U mnie wyszło średni, nie? Czyli jednak wyszła. Problemy związane ze stylem życia, poczucie zdenerwowania, dyskomfortu, przewlekłe utrzymujące się osłabienie nerwowe, pobudliwość. Ja to nazwałem jako nerwica ogólnoustrojowa u pani, a aparat nam to nazywa po prostu rozszerzone. Zaburzenie krążenia, a aparat nam już to na przykład wykazuje, że jest umiarkowana miażdżyca tętnic. Prawda? Czyli już nam się tutaj coś dzieje, że wnikanie lipidów jest zaburzone do światła naczyń, ściany naczyń mogą być później twarde, ten tłuszcz się może odkładać. W przyszłości może mieć pani problemy z zmianami miażdżycowymi. Tam, gdzie marzną nogi, gdzie się jakieś żylaczki robią, pajączki. Proszę też wcierać w żel. Proszę sobie z tym do sklepu zielarskiego i tam można się zaopatrzyć w suplementy, dokupować je do czasu kontroli. Po jedzeniu je bierzemy nie na czczo. Gdyby się cokolwiek działo, można do mnie dzwonić telefonicznie, tam jest telefon podany. Każdy pacjent ma podany numer Skype'a, czy nawet gadu-gadu, także można w przyzwoitych godzinach jeszcze konsultować.
Przede wszystkim, tak jak wspomniałem wcześniej, nie unikać kontaktu z lekarzem, bo częstokroć lekarz może pokierować tego pacjenta, zlecić mu jakieś badanie. No wiadomo, że te badania są przesiewowe, że to przy nowotworze płuc to się robi najpierw rentgen, później się robi tomografię, potem się robi tomografię z kontrastem, potem się robi ewentualnie rezonans. To jest długo w czasie. No, jak już jest nowotwór taki, który wychodzi w rentgenie pierwsze stadium, yy, można go na przykład wyleczyć, ale jak już jest drugie, trzecie stadium, że już jest rozsiany z przerzutami, no to już potem święcona woda nie pomoże, której nie ma. Więc stąd jest ważna diagnostyka. Więc zawsze kierować po prostu terapeuta musi do lekarza. To jest najważniejszą istotą. Tylko żeby jeszcze lekarz w porę mógł też pacjentowi badania zlecić. To jest ważne. Stąd też irydologia tutaj ma ogromne znaczenie w rozpoznawaniu właśnie genetycznych chorób, bo też nie wspomniałem jeszcze, że można choroby tarczycy stwierdzić, wszystkie choroby układu krążenia, czyli typu wieńcówkę, zmiany nadciśnienie, bo my badamy nie tylko tęczówkę. Irydolog dobry, który jest uczciwym irydologiem, bada przede wszystkim jedno oko i drugie oko i porównuje, ale jeszcze są ważne tutaj, nie tylko jak na mapach widzimy, że całe oko, ale tu jeszcze jest, źrenica jest bardzo ważna, bo tu są te źrenice narysowane równe. Natomiast źrenica u człowieka, gdzie ma nadciśnienie, będzie malutka i wypukła. Jedna i druga. Wtedy jest hipertensja arterialis, czyli nadciśnienie drugiego stopnia. Może być jedna źrenica płaska, druga wypukła. Świadczy to o ciśnieniu skokowym. Ale jak będziemy mieli dwie duże źrenice, to jest niedociśnienie. I wtedy jest niskie ciśnienie, bóle głowy, zawroty mogą występować. Migreny można też stwierdzać na, w jakiś tam sposób w połączeniu z różnymi, czy cefalgia, naczynioruchowy mięśni, skurcz mięśnia głowy. <clears throat> Dużo po prostu rzeczy.
Niektóre wyniki mnie zaskoczyły, niektóre są zgodne z prawdą, potwierdziły moje obawy. Zgodne jest na przykład to, że mam troszkę obniżoną odporność, stres.
Jest to, jest to bardzo fajna dziedzina. Ja bym chciał, żeby to się rozwijało, żeby na przykład lekarze tego uczyli. Ja się nie boję konkurencji, bo jeżeli będzie uczciwa konkurencja lekarz, to jak najbardziej. No, w Rosji jest to dziedziną medycyny rozwinięte. Każdy lekarz, no zresztą mój nauczyciel, który to jest lekarz rosyjski, on akurat u nas w Polsce też przyjmuje, no to tam jest na, na bieżąco. Jest uczony z każdej, czy homeopatii, czy kręgarstwa, tamten lekarz jest na studiach uczonych. U nas się tego na studiach nie uczy. Jedynie lekarz czy, czy osoba inna może zrobić y, jakiś tam kurs. Przyjmuję w całej Polsce, między innymi też w Zgierzu będę raz w miesiącu przyjmował, konsultował pacjentów, czy w innych miastach jak Wrocław, Inowrocław, no praktycznie cała Polska.